Tylko Biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka.
Oj, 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 o, o, to, to, to. O, i krzyżóweczka, długopisik, o, i piwusio. Dobry wieczór. Zaraz tatuś będzie spożywał. O, ja ciebie też. Tatuś musi odpocząć po pracy, bo zmęczony. O! I spokój.
Cześć, tato!
I koniec spokoju.
Słuchaj, mam pytanie, mogę pójść dzisiaj na dyskotekę?
Spytaj matki. O.
Ciebie też miło widzieć.
Kolejny problem rodzicielski rozwiązany. Kto mi coś tu namieszał? O, już mi ktoś dłubał. O.
No więc mama mówi, żebym spytał ciebie.
To powiedz matce, że ja myślę tak jak ona.
Zapowiada się długi wieczór.
Coś mi, coś mi ktoś dłubał tu w tym. No, dobrze był. Co tak śmierdzi? Ojej, uprała mi. No, moja. <laughs>
No więc mama się zgadza.
O.
O ile ty się zgodzisz? Ojciec, to kogo ja mam zapytać, żeby cię gdziekolwiek wyjść?
Ty, ty widzisz, jak ona cię traktuje? Nie może ci powiedzieć, możesz iść, nie możesz iść. I, i ty nie możesz liczyć na własną matkę.
Dobrze, że mogę na własnego ojca.
Masz to szczęście.
Nie, no ja się zabiję.
On się zabije, pięknie, dziecko mi się zabije. I, i kto mi później pięćset plus wypłaci, co? Idź, idź, spytaj matki, czy widzi, do czego doprowadziła.
Ja nie wiedziałem, że ja się w domu do maratonu przygotuję.
Ojejku, on się zabije.
No więc mama mówi, żebyś w końcu raz w życiu podjął męską decyzję. Ojciec, krótka piłka, mogę iść czy nie?
No coż ona cię nie chce puścić?
A ty?
No ja gdybym był twoją matką, to już dawno bym cię puścił.
Ty się słyszysz?
Ty, ty powiedz matce, że macierzyństwo to nie jest tylko ojciec. I, i, i przypomnij jej, przypomnij jej, że to nie był mój pomysł, że ciebie mamy.
<laughs> Zabierz mnie pod namioty. <laughs> Się dałem nabrać.
A mama mówi, że jakoś wtedy z namiotu nie wyganiałeś.
Bo mnie upiła. Wskoczyła mi do śpiwora i zobacz, gdzie mnie komar ugryzł.
Oj, ojciec, to są obrzydliwe.
A ty, synek, ty nie podsłuchuj, jak dorośli rozmawiają. Powiedz matce, żeby tu przyszła.
Dalej, dalej, nogi gadżeta.
Niech opuści swój zamek, księżniczka kartofli.
No więc mama nie przyjdzie, bo gotuje obiad zresztą dla ciebie.
To powiedz matce, żeby się nie brała za rzeczy, których nie potrafi. Oj, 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 oj. <laughs> Ale ja jestem śmieszny.
Mama mówi, że za ten tekst zmywasz po obiedzie, śmieszku.
Nie, nie zmywam, bo zmywać nie umiem i w przeciwieństwie do mamusi potrafię się przyznać do swoich ułomności. Poza tym nie przypominam sobie, żebym przed ołtarzem przysięgał jej zmywanie.
Koniec, kropka?
Kropka, idź już.
I oni za mnie biorą pięćset plus.
Aj, z tym ślubem to też mnie poniosło. <laughs> Nie opuszczę cię aż do śmierci. Mogłem powiedzieć, nie opuszczę cię przez dwa lata. Ale ten ksiądz mnie podpuścił. <laughs> Kurna! On do mnie, on, on do mnie, proszę powtarzać. To chamisko. Sam nie weźmie, to drugiemu wciśnie.
Mama gratuluje świetnej pamięci.
Dziękuję bardzo.
No i dziwi się, że tak genialny umysł mógł zapomnieć o dzisiejszych jej imieninach. O.
Nie zapomniał genialny umysł.
E? Tylko co?
Buduje napięcie.
No to ci świetnie idzie, bo matka napięta jak plandeka na żuku.
Przecież nawet prezent mam dla niej.
E, co, krzyżówkę jej dasz?
No nie dam, bo jednego hasła mi brakuje. Oj, oj, no to ty. No to ty.
Nie, no błagam, ojciec, chcesz dać matce piwo na imieniny?
Czekaj, o.
A, z dedykacją.
<laughs> Masz.
Lowe?
Daj jej to i powiedz, daję ci puszkę z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną.
Ua, romantyk.
Tylko jakby nie chciała, to nie nalegaj.
O, weź.
Ale ją zatka.
Mama zatkała i mówi, skoro tak stawiasz sprawę, to ona swojej ci puszki nie da.
O. To przypomnij mamusi, że ja się mogę napić piwa na mieście.
Będzie ciekawie.
<laughs>
Mama mówi, żebyś nie szedł na miasto, bo masz malutki otwieraczek.
Tak?
No tak.
Tak?
No chociaż no tak powiedziała.
Ale przekaż jej.
Ale co?
Tak?
Tak? A jak?
Nie tak. Tak? Mocniej głową machaj.
Cholera, trudno nawrócić.
Utrzymaj to.
Ja nie wiem, czy ja w futrynę trafię.
Tak?
Zachciało mi się tańców. Tak!
Tak!
Tak! Jak w Jurassic Park.
Synek, ale ty musisz szybciej biegać, bo wyhamowujesz kłótnię. Ja w ogóle nie czuję emocji. Tak? Co za dziecko, wolno biega.
Tak!
Jesteś pewna?
Zdecydowanie tak.
Chodź tu do mnie, chodź.
Co?
Chodź.
Coś powtórzyć?
Nie, już nic nie mów, chodź tu, chodź. Nachyl się.
Tajemnica? Co?
Chodź, no, chodź, chodź, chodź.
Cała!
Przekaż jej.
Sorry, mamuś.
Za mocno!
Za mocno!
Czym ty ją walnąłeś?
Patelnią! Mamuś!
Patelnią?
Mama!
Pa... Patelnia? Atrybut kucharza? Patelnia. Możesz jej dorzucić.
Mama mówi, że przegiąłeś i w tym momencie dzwoni do mamusi.
Tak?
No, szłeb mi dziś odpadnie.
Czekaj, synek, chodź ci coś jeszcze wymyślę, żebyś jak głupek dwa razy nie latał. Ty powiedz matce, żeby mnie matko nie straszyło.
Okej.
Bo ja się ani matki, ani matki matki, ani nawet matki, matki matki nie boję.
Okej.
Będzie mnie matko straszyła. A ja po ojca zadzwonię. Niech przyjeżdża, niech się biją. Kurde, nie daję jej rady. Może z teściem we dwóch, żeby się wagowo zgadzało. To się może udać.
Ojciec! Ile tych matek było, bo się już pogubiłem.
Powiedz matce, że ja się matki, jej matki, twojej babki, czyli mojej teściowej i jej matki.
Matka jeden, matki, ciotki, ojca, brat. Dobra, wiesz co, już mi się nie chce.
Co ci się nie chce?
No idź na dyskotekę.
Na jakę dyskotekę?
Ojciec, godzinę temu zapytałem cię, czy mogę pójść na dyskotekę.
Synek, ale ja mam gdzieś twoją dyskotekę, ty nie widzisz, że jeszcze raz z matką kłócę? Zejdź na tą dyskotekę.
Dzięki, ojciec!
Tylko spytaj matki.